i nie odderwało nas od tej właśnie rzeczywistości, to wydawałoby się współczesnym Platonom, <laughs> że prezentuje tutaj koncepcję wartości, która może pokazywać coś jak kodeks wojownika. Ludzie są odpowiedzialni wobec ideałów. Oba systemy etyczne szukają odpowiedzi z zewnątrz. W kodeksie wojownika, w pojęciu bohatera, albo właśnie u Platona w wiecznych formach. Arystoteles na przykład sprzeciwiał się nauczycielom we wszystkich możliwych sprawach. Nie zgodził się również jakby z platońską koncepcją wartości i nie szukał prawd etycznych w innym świecie. Arystoteles był przekonany, że liczy dobro właściwe ludziom. Ze względu na dobro należy rozpatrywać ze względu na cechy. Chodzi tutaj o tą konkretną jednostkę. Sprowadzając etykę na ziemię, eliminując zbędne koncepcje, co właśnie ja robię, możemy stworzyć pewnego rodzaju normy. No i Arystoteles powrócił do sposobu zrozumienia tego, co słuszne i niesłuszne. Kodeks Homera łączy wiele ważnych podobieństw. Niewątpliwie Arystoteles w wielkiej mierze udoskonalił homerycki ideał, dostosując ten katalog cech, które powinna mieć jednostka. Takie cnoty jak na przykład umiar, czy właśnie ta wspaniałomyślność. Co jakby wszystko to, o czym mówię, nie powstaje w przeciągu 15 minut, tylko to kreowało się przez <laughs> tysiące lat, mogę to nawet powiedzieć. No ale cóż, dobry człowiek według Arystotelesa wykazuje wiele cech charakterystycznych dla ateńskiego arystokraty tamtych czasów. A jaki był wtedy ideał? No jest znacznie mniej związany z sytuacją wojenną niż na przykład homerycki, gdzie tam u podstaw leży uderzająco podobnie i jakby dobra miara, jakim jest właśnie standard społeczny. No ale wtedy właśnie pojawia się stoicyzm, gdzie system zmienia historię etyki, tak jak trzęsienie, nie wiem, ziemi albo wybuchający wulkan ostatnio może zmienić cokolwiek, w tym bieg rzeki. Istotę stanowi tego, Jezus, istotę stanowi tego, jestem debilem. <laughs> Mimo wszystkich różnic w tych wszystkich filozofiach, systemach, to panuje pewnego rodzaju standard ostateczny. Taki zespół wskazówek dotyczący sposobu zachowania się jako jednostka albo właśnie poza tym wszystkim. Homer, wojownik. Arystoteles, arystokracja. Platon, wieczna, niezmienna forma. A tutaj na przykład sam Jung prowadził teoretyczne rozważanie nad tym, że w pewnym okresie życia, w środku wędrówki żywota naszego, jak sam to napisał, a wiecie, kto to napisał? Zostawię to, jeżeli będziecie wiedzieć, to napiszcie komentarz.
Oderwanie się od zewnętrznych wpływów i nauczenie wsłuchiwania się w swoje wewnętrzne pragnienia często zmienia priorytety i całe życie. Taki Jung w istocie idzie dalej i twierdzi, że bez takiego krytycznego badania samego siebie nie można stać się dorosłym człowiekiem. No i w tym momencie ja mam to samo, bo jako tako stoicyzm reprezentuje pewien etap historii etyki, bo odrzucamy zewnętrzne standardy oceny i poszukujemy kodeksu postępowania, który ma początek i koniec, czyli źródło we własnym ja. Stoicyzm rozpoczyna taką radykalną zmianę od założenia, które jak się wydaje nie różni się szczególnie od założeń wszystkich innych systemów. Wszystkie etyki mają podobny punkt wyjścia, pogląd, że ostatecznym celem ludzkiego życia jest szczęście. I to konkretnie nazywa się edujanionizm, od greckiego słowa edujamonia, oznaczającego szczęście. Odrzuci chrześcijaństwo i zastąpi przekonanie, że jakby celem naszego życia jest narodzić się do życia przyszłego. No ale w czasach klasycznej Grecji zaświaty, o ile w ogóle jakiekolwiek sobie je wyobrażano, były niezmienne, uważane za strefę ponurą i strefę mroczną. Skupienie się na osiągnięciu szczęścia tu i teraz było więc całkiem naturalne. No, <laughs> nawet Nietzsche miał taką zdolność do osiągnięcia szczęścia, ale chrześcijanie mieli to zakazane. Mieli zakładać, że lepsze jest co? Życie przyszłe. Czym jest więc szczęście? Jak możemy je osiągnąć? Z pewnością w historii zachodniej myśli nie brakuje różnych odpowiedzi na te pytanie też jest miliony. Pogląd stoicki w pewnym uproszczeniu generalnie mówi, że jesteśmy szczęśliwi tylko wtedy, kiedy jesteśmy zdolni zaspokoić nasze pragnienia. A analogicznie jesteśmy nieszczęśliwi, kiedy nie możemy tego zrobić. Epiktet powiedział to w ten sposób. Dusza bowiem szczęśliwa musi być w posiadaniu wszystkiego, czego pożąda. I to stwierdzenie ujawnia inną cechę stoicyzmu, która za sobą niesie taką demokratyzację. Homer, Platon, Arystoteles, oni byli elitami. No i jakby przyjmowali, że życie jest dobre i jest dostępne tylko dla nielicznych wybranych, obdarzonych siłą albo inteligencją, albo arystokratycznym wychowaniem. No ale skoro jednak każdy czegoś pragnie, to stoicyzm nie tworzy żadnych takich ograniczeń dotyczących tego, więc każdy może osiągnąć dobre właściwe dla nas samych. No i pierwszy raz w historii myśl szczęścia stało się wtedy dostępne dla wszystkich. O ile nie wydaje się, że stoicyzm czyni jakieś szczęście dostępne dla wszystkich, z innej perspektywy można zarzucić temu, że również wszystkim go odmawia. No bo kto może zaspokoić swoje wszystkie pragnienia? Większość z nas nie ma środków, żeby podjąć się tego <laughs> jakże pięknego zadania. Możemy być miliarderami, a możemy napotykać trudności w postaci rzeczy, których nie możemy mieć na własność i możemy spotkać ludzi, których nie możemy sobie kupić.
Co więcej, jego pragnienie, żeby na przykład nie chorować albo się nie zestarzyć, nie umrzeć, no niestety jest skazane na porażkę. Tak więc wydaje się, że szczęście jest nieosiągalne, no ale chyba że. No i w tym momencie stoicy wychodzą z czymś takim, że musimy porozmawiać o zrozumieniu. O zrozumieniu, o którym mówiłem na początku. W najczystszej formie przedstawił je właśnie Epiktet w pierwszym stuleciu naszej ery. Jego wyjaśnienie składa się z całych dwóch części i zaczyna się następująco. Z wszystkich rzeczy jedne są od nas zależne, drugie zaś niezależne. Zależne są od nas sądy, popędy, pragnienia, odrazy. Czyli jednym słowem wszystko, co jest naszym dziełem. Niezależne natomiast są od nas ciało, mienie, sława, godność. Godności konkretnie. Jednym słowem to wszystko, co nie jest naszym dziełem. I jeżeli przeczytamy to jeszcze raz, usłyszymy to jeszcze raz. Zależne są od nas sądy, popędy, pragnienia, odrazy, czyli wszystko to, co jest naszym dziełem i niezależne od nas jest ciało, mienie, sława, godność, czyli to, co nie jest naszym dziełem. Nie możemy kontrolować pogody, ale jesteśmy przekonani, że potrafimy się powstrzymać od zastrzelenia agresywnego sąsiada. Gdy jednak pominiemy takie podstawowe rozróżnienia, wtedy próbując wytyczyć te granice, natrafiamy na wszelkiego rodzaju trudności. I w tym momencie właśnie u mnie osobiście pojawia się patos i logos. Czyli najpierw muszę pomyśleć logicznie, czy to jest zależne ode mnie, czy niezależne ode mnie. I wtedy mogę się przejmować albo nie. Co prawda nie chcę bronić tego, że to jest złoty środek na złote życie. Ale fajnie jest mieć to z tyłu głowy w każdej cięższej sytuacji. No bo bądźmy szczerzy, przydatna sprawa, co nie? Wydaje mi się, że bardzo miło jest mieć coś takiego w głowie i bardzo miło jest mieć coś takiego w życiu gdzieś tam w tym momencie. No ale cóż, jeżeli czegoś nie mogę kontrolować, no na przykład <laughs> korków, to ktoś, mój znajomy na przykład, kupi sobie piękny dom, kupi sobie zajebisty samochód, kupi sobie wszystko, cokolwiek by chciał. Nawet zbierze miliony, ma piękną żonę i świetlaną przyszłość. Rynek się załamuje, a on idzie na dno i traci wszystko. No i cały jego dobytek zostaje wyprzedany. Konto emerytalne oparte na giełdzie zniszczone. Żona wyobrażała sobie życie inne, odchodzi. No ale cóż, stoika to nie powinno dziwić. Czego można innego się spodziewać, jeżeli ktoś utożsamia swoje dobre samopoczucie ze stanem spraw, nad którym nie ma ostatecznej kontroli?
No i w tym momencie, biorąc pod uwagę nasze czasy, nasze głowy, możemy sobie myśleć, okej, fajnie, myślę logicznie. Gdzieś te emocje nas napędzają, te dopamina tych czasów, życie w obrazkach, wszystko się to dzieje, powiedzmy, że bardzo szybko. Kiedyś działo się tak samo. I w tym momencie trzeba pracować nad takim podejściem, żeby w ogóle to zrozumieć. No ale podałem taki mega skrajny przypadek, chociaż daję taką wskazówkę, bo gromadzimy wszystkiego rodzaju sprzęty tylko po to, żeby stworzyć na przykład jakieś swoje portfolio, ćwiczymy, dbamy o dietę, poddajemy się w ogóle jakimś zabiegom, tylko po to, żeby zachować dobry wygląd. Robimy to wszystko wierząc w to, że te rzeczy są w jakimś sensie trwałe. Jakby istniała racjonalnie uzasadniona pewność, że możemy mieć na zawsze nasz majątek, możemy mieć zawsze tą samą pracę, pieniądze, zdrowie i traktować je jako źródło przyszłego szczęścia. Jednak fakty są takie, że powinno się odkryć to, <laughs> ja i ty powinniśmy to odkryć, że wszystko można stracić. Tak samo jak i czas. I tak właśnie się teraz dzieje. Pod tym względem, jakby w tym kontraście do wszystkich rzeczy zewnętrznych, nad którymi nie mamy ostatecznej kontroli, pozostaje jedna rzecz, która nigdy nie zostanie bez nas, czyli własna wola, zdolność do przyjmowania każdej sytuacji ze spokojem. Do tego momentu zajmowałem się tymi faktami, w ogóle zrozumieniem tych spraw. No ale stoicy dostarczają nam tutaj takiej informacji, że mianowicie zachodzi tutaj różnica między tymi dwoma rzeczami. Co możemy kontrolować i tym, czego nie możemy kontrolować. A na całym wszechświecie do pierwszej kategorii należy nie mniej, nie więcej, tylko jedna rzecz. Ponieważ mamy kontrolę tylko nad tym, jak reagujemy na daną sytuację. I istnieje tutaj takie kryterium, które w ogóle pozwala to wszystko ocenić. I te kategorie, co możemy kontrolować i czego nie kontrolujemy, nie różnią się niczym. Są logiczne. Przedstawiane są jako po prostu dwie jakości, różne sfery rzeczywistości. Krótko mówiąc, rzeczy, nad którymi mamy kontrolę, są więcej warte od tych, nad którymi nie panujemy. Te pierwsze zawierają w sobie klucz do naszej wolności i szczęścia i góruje w nich, no chciałbym powiedzieć pradawna mądrość, nie wiem czy 2000 lat to pradawna mądrość. Mam nadzieję, że żaden historyk nie okrzyczy mnie w tym momencie, ale wydaje mi się, że tak. 2000 lat to parę pokoleń. Haha, Piotrek, bardzo kurna śmieszny. No ale mamy po prostu sami w sobie taką <laughs> wielką moc. Zawsze pisząc takie słowa, zastanawiam się, czy to nie brzmi jakoś szamańsko. Mamy wielką moc. Mam tę moc. Mam tę moc. No ale cóż, baśnie opowiadałem o odrzuconych przedmiotach, które w rzeczywistości były skarbami. Biblia mówi o tym, jak kamień został odrzucony i stał się kamieniem węgielnym. Tak stoicy mówią, że mamy właśnie tą wielką moc, której nie umiemy rozpoznać i podnieść. Bo skupiamy energię na rzeczach, które ostatecznie są poza naszą kontrolą. O tej pracy, o zdrowiu, o posiadaniu rzeczy materialnych. No ale stoik wtedy wychodzi z tą swoją butelką wina, szczęśliwy jak cholera i postępuje w ten sposób, żeby się nie smucić. Możemy się smucić, możemy się troszczyć, możemy być niezadowoleni, bo zawsze są jakieś okoliczności, które mogą to zrobić, stworzyć, ale mogą też odwrócić tę sytuację. I to, że cały nasz życiowy plan może zostać zniszczony przez to, że nie dostaliśmy się na studia, powinien być kompletnie zaakceptowany, ale też z drugiej strony to nie ogranicza tego, że my, jako człowiek, musimy powiedzieć sobie, ej, dobra, to jest zależne ode mnie, to zależy od moich wyników, od mojego postarania się nad tym tematem i w tym momencie to ja powinienem zapierdalać, żeby zrobić coś takiego. Tak więc w takich przypadkach ludzie wiążą swoje szczęście, poczucie wartości w ogóle ze zdrowie z czymś, nad czym nie mamy kontroli. No bo jeżeli uczelnia się zamyka albo na przykład koronawirus przychodzi, to stoik powie, ej no, czy to jest zależne ode mnie? Czy to jest jakby ten mój problem, który ja mogę ogarnąć? Wiadomo, że w sferze na przykład politycznej, gdzie człowiek może zagłosować, ma pewnego rodzaju ten 0,00,1% głosu na przykład. No to mamy pewnego rodzaju kontrolę, ale nie powinniśmy kierować energii ku wszystkiemu, co rzeczywiście od nas nie zależy. No bo zawsze będziemy kontrolować na przykład nasze emocje. Możemy to robić, możemy reagować na dane sytuacje. Mamy nasze źródło siły, które powinno być wolne od przymusu, a my powinniśmy żyć po prostu z radością w sercu. To znaczy, że na przyjemne sytuacje można spojrzeć inaczej. Przyjąć je z wdzięcznością jako dar, a w trudnościach dostrzec raczej źródło tej siły, a nie komplikacji i totalnego walenia się życia. A dzięki temu, czego nie można uniknąć, możemy zyskać mądrość i zrozumienie. Krótko mówiąc, to co chcę wam przekazać, to to, czy zareagujemy opanowaniem i spokojem, czy frustracją, gniewem i niepokojem, to tylko nasz wybór. Tutaj pamiętamy o tym, o rzeczach zależnych, niezależnych, patosie i logosie, czyli emocjach i logice. A to wszystko stanowi pewnego rodzaju mały kluczyk, jeden z wielu, do szczęścia. I tym samym właśnie Sati położyła łapy na mojej ręce, a ja żegnam się z wami. Idę zrobić sobie herbatkę, nakarmić pieska i idę na najdłuższy spacer życia. I będzie on najlepszy, mimo tego, że na dworze jest minus 10. A ja mam nadzieję, że wasze życie układają się pięknie. I chciałbym tylko przypomnieć, że jeżeli naprawdę podobał